Siemano, ja jestem GHexu i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zagramy w Minecrafta. Tylko dzisiaj nie będzie taki zwykły odcinek z Minecrafta, ponieważ co trzydzieści sekund świat będzie chciał mnie po prostu zniszczyć. Troszeczkę się porajdżuję, troszeczkę się też pośmieję i mam nadzieję, że takie typy odcinków wam oczywiście się przypodobają. Yy, zacząłem, chciałbym też zacząć nagrywać takiego Minecrafta, ponieważ no Age of, Age of History. No fajna gierka, ale no coraz mniej widzów będzie ją oglądać, a ja chciałbym jednak troszeczkę inny content też już zrobić. I mam nadzieję, że ci, co jednak lubią moje odcinki, to jednak ze mną zostaną tutaj, no bo razem możemy dużo porobić, nagrać i potestować. Więc mam nadzieję, że odcinek wam przypadnie do gustu. Sorry za mój głos troszeczkę, ale troszeczkę mam katar. I co? Zapraszam was do oglądania. No dobrze, mam sto siedemdziesiąt pięć sekund na ogarnięcie się, jakby, bo potem zaczną się eventy. Więc bierzemy sobie na razie wszystko. Wziąłem sobie tutaj trochę dodatkową skrzynię, bo wiem, że to będzie małe wyzwanie to, co będę robić. Yy, więc to <clears throat> musimy się troszeczkę tutaj podprzygotowywać. Mm, dobra. Tutaj sobie już pierwszy crafting zrobimy i tak dalej. Troszeczkę drewna pościnamy, spróbujemy znaleźć jakąś wioskę i spróbujemy się troszeczkę ogarnąć. I może nawet przejdziemy Minecrafta, ale no nie mam pojęcia. Na pewno będzie dużo cięć, bo będę się denerwować. A jeżeli wam się podoba taki typ odcinków, że będę miał jakieś wyzwania w Minecrafcie, no to oczywiście zostawcie tego lajka, zostawcie tego suba, bo będzie na pewno ciekawie. I mam nadzieję, że takie coś też... O, już słyszę pierwszego debila. No i mam nadzieję, że takie coś wam naprawdę przypadnie do gustu. Mam nadzieję, że <clears throat> odcinek wyjdzie fajnie. A teraz postaramy się przejść tam na tą, tą górę, bo jak widzieliście, tam jest góra. <laughs> No w sumie. No i jakby chciałbym się tam dostać, mm, spróbować zaopatrzyć się w potrzebne mi rzeczy. Jakiś kamień. O, cudownie. O, szkielet jeszcze. Super. A ja na normalu gram. O nie, dobra. Idź mi stąd. E, więcej was matka nie miała. O, dawaj. Dobrze, zombie. Tylko muszę ciebie też zabić. Niestety game over dla ciebie. Są pochodnie, znaczy te, są ten, jest kamień, to można by kamień zebrać sobie. Kamień się oczywiście przyda. Mamy przynajmniej troszeczkę jedzonka, to będziemy mogli się trochę yy, podleczyć. Fajnie, więcej pochodni. Z, spróbujmy, o, właśnie, o to mi chodziło, żelazo. Cudownie. Yy, to żelazo się oczywiście tutaj przetopi. Yy, mamy kamień, więc jest dobrze. No i siedemnaście sekund w dodatku. Może wyjdziemy stąd jakby, <laughs> bo nie wiem, co się stanie i wolę chyba być na powierzchni. dziesięć, dziewięć, osiem, lecimy. cztery, trzy, dwa, jeden. Spider Flock! Nie!
Idź mi stąd, idź, idź mi stąd. Idź. A kysz. Ty chamie. O! To jest jabłko. Idź mi stąd. No czemu ty? Aha, no to fajnie. <laughs> To, to świetnie. Jeden event. Ja pierdzielę. No tak to nie może być. Wrócimy tam po itemy. Bo itemy mi się jednak przydadzą. Może weźmiemy na... Nie peaceful. Easy. Będzie dobrze, mam nadzieję. O, kozak, moje rzeczy. Cudownie. Trochę tutaj pająków widziałem, umarło. Mm, zbierzmy sobie troszeczkę kamienia do zebrania, do zrobienia nam piecyka, bo yy, taki piecyk, no nie powiem, byłby dobrym pomysłem. Jeszcze jakaś sikierka, no to takie, takie fajne są, nie? Rzeczy. Dobra, <clears throat> za dziesięć sekund mm, będzie pewny, pewien event. Może weźmy time set day. E, nie chce mi się w nocy biegać, wy nie widzicie nic. Down i to... Cze, co, czemu? Nie! Okej. Nie wiem, co tu się stało, ale to chyba miało mnie pod ziemię jakoś wziąć. Ehm, no i <laughs> chyba się nie pykło. Chyba się nie pykło, kozak. Tam w ogóle jest, widzieliście? Tam zombiak jest. Stoi sobie w jaskini. He! I zaraz znowu się coś stanie. Lama, hej. Uh, Anvil. <gasps> B, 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 au! Mm, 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 mm. Nie wiem, co to było, ale mogę sobie nazwać mojej kill off. Lepszy kill off. No i koks. <laughs> Powiem tak. <clears throat> E, nie chciałem dostać kowadłem po, po głowie, bo nikt by nie chciał. E, no to tak, znajdźmy sobie jakąś wioskę, pójdźmy sobie bardziej w tamtą pustą przestrzeń, bo nie chce mi się biegać w lesie, e, bo myślę, że to będzie po prostu bez sensu. Magma Flow! Ej. <laughs> Co tam? Yeah, marnujmy drewno, tak jest, to jest mój, moje hobby, kurde. O, tam lawa w ogóle jest. Kozak! Dzięki, mordo, że mi coś takiego zrobiłeś. No tak, a poza tym macie moda w opisie, więc możecie po napisać potem, ile żeście przeżyli tych akcji. No na... <laughs> prawie umarłem. Co tam na dole mamy? Jaskinię jakąś. Mamy przy okazji lawę, to będzie można na przykład coś stworzyć. Nie wiem, co tam się tworzyło. A, obsydian chyba się tworzyło, z tego co pamiętam. Dobra. Mu mućka, dawaj mięcho. No, od tego co mi wiadomo, to trzeba mieć jak najwięcej jedzonka. Gorzej jest z tym, że no kończy mi się ono. Zombie trio! Hej, der, hej, der, der, der. Fajnie, zabiłem zombiaczki, cieszę się z tego bardzo. No dobra. Lava prison! O, cię, cię pizgam!
Świetnie, coś jeszcze chce mnie spalić. <laughs> Ja pierdzielę, nie wierzę. Kozak, świetnie, podoba mi się takie coś. Na pewno <clears throat> szanuję pomysłowości. Znajdźmy sobie jeszcze więcej mięska. O właśnie, znajdźmy sobie więcej mięska i yy, upieczemy sobie coś, bo z tego co widzę, to chyba z wiochami będzie ciężko, bo wiecie, to jest wersja jeden piętnaście, no to mm, z wiochami chyba będzie, no dupa trochę. No, tam się wszystko pali. Spoko. Mm. Wither Skeleton Pack, dlaczego ty? Nie no, nie wierzę. Idź mi stąd. No nie wierzę. Siema. Parówy, parówczaki najgorsze. Coś w ogóle do mnie pisze. Yy, wyłączę neta. A żeby wam się coś stało przez to, że to zaraz coś tu się... No idź mi stąd. Night Zombie jeszcze. Nie no. To jest po prostu śmiech. Chodźcie do lawy, panowie. Aha, oni mogą. O! Mieczyk! Jej! Najlepszy loot, jaki dostałem. Atomic Night Force. Cox. Skeleton Rain. Nie no, świetnie. Dobra, to nie. Nie, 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 nie. <laughs> Ja pizgam, czemu? To co, wracamy tam <laughs> chyba. Nie zostawię tam wszystkich swoich rzeczy, człowieku, posrało cię? Halo, mordeczki, wróciłem po moje itemy, jak fajnie. Widzę, że koledzy się zmyli. Bardzo dobrze, bo no nie chciałem ich widzieć za bardzo. W sensie, no nie, nie stęskniłem się za nimi. Świetnie, teraz musimy sobie wszystko poukładać, bo oczywiście są takimi pajacami, że po prostu muszą mi wszystko rozwalić, no. Dobra, wolę mieć ten mieczyk, w sensie ma en, on enchant. Sharpness jeden. Okej, on bije, tak średnio by powiedział, on bije, ale no yy, zobaczymy. Okej. O nie! O, cześć. Eee, jeszcze więcej drewna tracimy. Jak cudownie. O! Kozak. Ile tam lawy się rozlało? Ej, zaraz, wszystko mnie chce palić dosłownie. To jest, ciągle się robią budynki, wiecie jakie. Ym, z... no... ogniem. No, widać, że chcą, jestem tak przyjarany dosłownie. Jezu, jaka pusta przestrzeń tam jest, ja pizgam. Dlaczego nie ma w ogóle żadnej wioski? Świetnie, jestem nad chmurami. Znaczy w chmurach. Mam głowę w chmurach. Nie! Idź mi stąd! Dlaczego szkielety? Dlaczego szkielety? Ja dopiero co się uleczę, a za pięć sekund kolejny event, więc no nie jest za dobrze. Ym, dajcie mi jakieś żarcie. Nie, no nie wierzę. Czemu? Wy. Wydupiaj. Uh, uh, nie!
Uh. Uh. Cześć. I co z wami, pajace? Kozak. Dobra, <clears throat> teraz co? Mm. A musimy się jakoś stąd wydostać. Bo, no, <clears throat> niemałe be- niebezpieczeństwo to czeka na górze. O, światło dzienne. Świetnie. Teraz tylko gdzie oni są. Dobra. Tak szczerze, to mnie to nie interesuje, gdzie oni są. Ja po prostu chcę uciec przed nimi. O! Krowa! Ja żarcia nie mam! Nie! Proszę! Rabbit! Rabbits! Wściekłe króliki! Jej! Dobra, jest dobrze, <laughs> jeszcze żyjemy, nie wiem jak. Jakim cudem my tu żyjemy <laughs> jeszcze? To co tam jest? Za trzy sekundy kolejny event, a ja znowu z głodem stoję. Nie, nie zombie, co jest? Ile jedzona? Ile jedzenia? Aha. Uh, krowy! On jedzie na krowie, jakim cudem? Już myślałem, że krowa mnie też bije. Ja pierdziulam. Ile jedzenia? Kozak. Mam ja burgerowego sobie. Jezu, ile świń! Ja pierdziulam. Dawaj żarcie. Co to jest? Do it! Nie. Jest tam coś na dole? Oż ty. O, co? <laughs> Czemu? Serio mogę mieć, miałem jeszcze dalej? Ile tam tego było? To było cały, cały kwadrat tego gówna. Nie wierzę. Oj, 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 szybciej. Nie! <laughs> Nie wierzę, nie! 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 Ni, ni, ni ma, ni ma, ni ma, ni ma, ni ma. Jezu, to tutaj jeszcze te wybuchy dotarły. Jakim cudem? O, ja pizgam. Ja stąd chcę iść. Jak najszybciej. Ja pierdzielę, co tam się dzieje. I tam jest jakaś masakra totalna. Ja sobie tu chyba ten zrobię ee, checkpoint, co nie? Czemu to jest ogień? Aha. Pewnie oni są takimi głowami i ten. I troszeczkę nie trafili. No to tak. <clears throat> Został mi kill off i został mi crafting table. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle, ale chyba źle. Bo nie wiem, co ja zrobię z tym kilofem, przynajmniej żelazny. Nie wierzę. No! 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 No!
Ha! Ha! Ja pierdzielam. Smuga T N T dosłownie za mną szła. Jaki jest mój rekord? sześć eventów, kozak. Cieszę się bardzo. No będę musiał... Nie, no dobra. Idź stąd. Patałachu jeden. A nie ma. Jakiś kamień, co nie? Coś tam zebrałem, tylko nie to. Tylko to. O, kozak. No i krówki. Lepiej crafting table wziąć, bo kto wie, może mi się przydać. W przyszłości może trochę. Chociaż trochę. Nie, no dobra. <laughs> Czemu to? Nie, nie ma. W wodzie nie ma. Oszukujecie, nie możecie w wodzie być. A, debil. Zwiedzamy tak zwaną mapę, co nie? Mini slime party. Yeah! Idź mi stąd. Co ty możesz pływać? O, w dupę! Nara. Frajerzy. Dlaczego ja? Ja pierdziulam, to serio, party dosłownie. To taka tam impra jest, że to po prostu przeżyłbym za bardzo. Zwłaszcza, że one wszystkie biją, co nie? Ja myślałem, że one się rozpływają w wodzie. Eee. Nie wiem, który to jest event, ale chcę pobić rekord i chcę mieć przynajmniej dziesięć eventów za sobą. Tylko coś szczerze, że dopiero to będzie chyba z piąty albo coś takiego. I o to się właśnie najbardziej boję, dlatego trzeba jak najszybciej kolejne jedzenie znaleźć. Bo o Jezus Maria, przecież ja stąd spadnę, jak ja stąd spadnę. O, rabbit! Ha! Debil! Tyś, ha! Dobra, człowieku, weź mnie nie strasz tymi muzyczkami, to mnie nawet nie... Nie obsrało. Szukam kolejnych świni, kolejnych krów. I kolejnych wszystkiego. O, lawa. Fajnie. Łotko. I spróbujemy domek zbudować, co wy na to. Myślę, że to będzie dobry pomysł. Brzuska, bardzo dobrze. Hokus pokus, czary mary!
Twoja stara to twój stary.
Udupiłem wiedźmę, dosłownie. Ile to trwa? Nie wierzę. Przecież to nie. Dobra, ja uciekam jak coś. Mini slime party! Już zapisał mi się mój spawn point. Koks. Mm, teraz tak. Zbierzmy sobie drewno. Jak najwięcej drewna. Nie chce mi się już wracać po te rzeczy. Zbierzmy sobie drewno i mm, zbudujmy domek. To będzie dobry pomysł. W sumie domek będzie takim bezpiecznym miejscem, co nie? Więc zbudujmy. I nie będę, przy, nie będę tym razem pomijać tego preparation, bo ciągle pomijałem i ciągle mi się gorzej robiło. Ile w ogóle? siedem eventów, no dobra, musimy, musimy to dziesięć wbić. dziesięć eventów. Ej, jak fajnie, za dziesięć sekund jakiś event. Ja, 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 ja jestem już bezpieczny w swojej domku. Tyle. Powiem wam, że ładny domek mi wyszedł, bardzo ładny, podoba mi się. Silverfish! Idź mi stąd, naura. Ciebie nikt tu nie prosił. Idę stworzyć więcej patyków. Nie mam patyki, ale nie!
Dobrze, że nie byłem przy swoim domku, bo mój domek byłby totalnie właśnie rozdupcony. No, cztery, myślę, że tyle starczy. Idziemy jeszcze troszkę, troszeczkę rozdupić. Hot feet! E! Ogniska. Ej, dostanę coś z tego? To chyba węgiel się dostawało, co nie? Aha. Oko Silverfish Relay? Nie, no serio? Teraz was więcej tu będzie? Serio? <laughs> Czemu ja? Ja piździulam. Aha, trochę za dużo was tu jest, tyle wam powiem. No, wzmocić się będzie trzeba. Więc pozbieramy trochę kamienia. To nawet jakaś linia jest, nie wiem czy ja zostanę. O! Down into the ground! Nie ma. Padaj. O, jaki ładny domek. Nawet zrobimy okna. Cudnie. Podoba mi się. Very deadly poison. Jak świetnie. Ale very deadly, takie very, very deadly. No i na szczęście nie. Gaz party! No co jeszcze będzie party? O ja pizgam! Do domu! O! Ni! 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 Ej, ja serio, myślałem, że zaraz dostanę jakimś T N T po mordzie, znaczy przed mordą. Domek przeżył. O nie! Aha. O! Nie! Uhu, uhu, uhu. O! Nie ma! <laughs> Chcę jeszcze troszeczkę poprowadzić ten odcinek. Dobra, to to dupa, no to już nie odbuduję domku. Znaczy no w sumie jest jakaś ochrona, co nie? Trzeba się cieszyć z małych sukcesów. Biedny domek, biedne tereny. Cudownie. Wejdźmy na górę, na najwyższą górę i się zabijmy. Co to za problem? Kto mi zabroni? Ja pizgam. czterdzieści minut nagrania! Ciekawy jestem, ile wyjdzie w ogóle nagrania w montażu. Chociaż mi się wydaje, że z dwadzieścia minut wyjdzie. Ładne dwadzieścia minut będzie. T N T Rain! I to znowu! Uh! Krowa! Moje mięso! No nie! I teraz to bardziej chciało mnie zabić, nie powiem, że nie. Wejdziemy sobie na najwyższe drzewo. Będzie oczywiście dobry pomysł. Don't jump. Why? <gasps> Nie! piętnaście eventów! Jak dobrze! Dobra, przynajmniej nie przegrałem. No to, to tak. No, fajnie. Napiszcie swój wynik w komentarzu. Te, świetnie.